Coś i co? O Boże, coś się zepsuło, widzowie. Dobra, będziecie widzieć przez chwilę czarny ekran. Polecam. Wait. Dobra, wiecie co? Zobaczymy, widzimy się, jak to naprawię. Dobra, widzowie, powinno być wszystko gites majonez. No i witam was w War Thunderze. Naszej ulubionej grze. W sensie mojej, nie wiem jak waszej, XD. No, w nowym update'cie. Major update, mianowicie Sky Guardians. Podawali kilka nowych tam pierdółek jakichś tych, nie? Nie wiem, jak wam to powiedzieć. Czy czołgów pododawali, tam różnych tych itp. No, także różne. No i dodali małego ptaszka. Little Birda XD. No. Dodali tutaj F4. No fajnie, nie? Ale F-15 jeszcze nie dodali. Nie? Także no polecam. I w końcu mamy U50, Ju-87, tylko że szturmowe. Nie! I no, także udało nam się. I jeśli ty oglądasz to, jeśli tak ty, do ciebie mówię i nie masz subskrypcji, subskrybuj, musimy dobić 32 suby. O Boże, sorry widzowie, jak będę tak, <clears throat> ale chory jestem. Że walnij w suba, mordo, jeśli chcesz, żebym nie wyzdrowiał. A jak chcesz, żebym wyzdrowiał, to walnij suba i lajka. Chyba że już ten. No, subskrybujesz to. Nie musisz. O! MiG i MiGa 29 dodali, fajnie. Widzowie. No, na to liczyłem szczerze. No i tutaj nie wiem, czy znacie Harriera, w sensie taki samolot brytyjski. I to jest... O, sam nie wiem, kiedy on był dodany. Nie, i to jest taki samolot, który startuje pionowo. Znaczy nie musi się rozpędzać jak wszystkie. Nie, tylko no startuje i ten. I po prostu do góry i leci dalej, tak jak Osprey. A ja dzisiaj... O! A to sam nie wiem, kiedy dodali.
No. A my dzisiaj zajmiemy się no sprawdzeniem, nie? Bo ja sam oczywiście jeszcze nie grałem wcale. Wcale, wcale, nie? I znacie mnie z dobrego serca. Chyba, nie wiem. I let's go. Gramy jako Włochy. Mam nadzieję, że wy nie widzicie teraz czarnego, bo jak tak, to się tak wkurzę. No i teraz możecie widzieć. Nie? A nie, dobra, nie widzicie jej. <clears throat> O Boże. Ludzie, naprawdę walnijcie w suba. Okej, spoko. Odbijamy gdzieś coś. A, to nie jest trzy respawn, nie? No, oczywiście, że jest. Klasycznie to nie, tylko to. XD. Zaczynamy z jednego... O, Fiat. Okej, spoko. Co to jest za wulkan? A i tak, na 596 japońskiego. Nie znam go warthunderze. Boże, ale ten KM ma mało amunicji. I co? Mi ta mapa przypomina te komunistyczne budynki. Nie? Budynki. Tam nie. Też. Nie. Ale no bez kitu, co to za amunicja? Będę bić. To jest. Widzę cię.
Ty, co? Jak to? Ludzie, pomocy! Odholujcie mnie! Dobra, jednak to. Dzięki. Widzę cię i przestań. Kurde be. Teraz ja do ciebie strzelam. O nie. O nie. No, dobra, spoko. A i dodali właśnie ten, że jak Boże. <clears throat> O nie! A i zapraszam na mój kanał. Piszę. O, raz. <laughs> A jeśli nie, to załóżmy to XD. I będziesz mógł grać udział w odcinku. O, tak. No, 120. O, 25.
Wrogowie przejęli strefę.
A. Ja myślałem, że to czołg, a to jest trawa. Chyba trawa. Walić lojalność. Znaczy nie, no, zawsze się za. Ej, kurczę.
E3! E4! Sherman, no kurde.
Przejął inicjatywę.
O? Gdzie on tu był? No, to się da. Da. O! Rakieta. Miało. Myślałem, że ktoś przyjdzie i już tam nie. A weźmiemy sobie.
Sojusznicy przejęli strefę. Atakować punkt B.
O nie, no serio.
Wrogowie przejęli strefę.
Ja myślę. Wiem, że nie został. O! Widzę cię. Pancerz nie przebity. Pancerz nie przebity. A, bombowy.
Wróg wygrywa. Musimy walczyć zacieklej.
Hehe, nie ma. No jak się. Boję się. Nie. Gdzie?
Atakować punkt B.
Tak. Nie!
Atakować punkt A.
Dobra, XD. I to już będzie koniec. Dajcie czas.
Wrogowie przejęli strefę.
Może nie. Okej.